Dlaczego i dla kogo ryczałt jest tak atrakcyjny, że tylu jednoosobowych przedsiębiorców go wybiera? Jaką stawkę ryczałtu powinieneś zastosować dla Twoich przychodów i czy to Ci się opłaca? Czy możesz być opodatkowany kilkoma stawkami? Na co uważać, żeby ryczałt nie wyniósł aż 75%? Koniecznie obejrzyj ten film. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zasubskrybuj kanał Mistrza Podatków. Z tego filmu dowiesz się o istnej rewolucji w ryczałcie, dlaczego i dla kogo jest on tak atrakcyjny, kto może z niego skorzystać, jaką stawkę ryczałtu powinieneś zastosować, jakie są w cudzysłowie pułapki w ryczałcie, o których niewiele się mówi i w końcu z jakich odliczeń i zwolnień możesz skorzystać, jeśli rozliczasz się według tej formy opodatkowania. Zaczynamy. Ryczałt przeszedł istną rewolucję. Od 2021 roku wiele zmieniło się pod kątem rozliczania podatku dochodowego ryczałtem. Nastąpiła istna rewolucja, polegająca generalnie na tym, że z ryczałtu może skorzystać prawie każdy przedsiębiorca prowadzący indywidualną działalność gospodarczą. To nie jedyna istotna zmiana w tym zakresie. Wprowadzono również niższe stawki dla niektórych przychodów. Zachęty ze strony ustawodawcy do skorzystania z tej formy opodatkowania były kontynuowane w ramach Polskiego Ładu. Od 2022 roku wprowadzone zostały kolejne niższe stawki ryczałtu dla niektórych przychodów. Na czym polega zryczałtowany podatek? Podatek ryczałtowy cechuje się tym, że jest on wyliczany w oparciu o przychód, a nie o dochód. Zatem ryczałtowcy nie mają prawa do pomniejszania podstawy opodatkowania o koszty uzyskania przychodów. W związku z powyższym nie prowadzą oni podatkowej księgi przychodów i rozchodów dla celów rozliczania się z podatku dochodowego, lecz prowadzą oni ewidencję przychodów. Brak możliwości uwzględniania kosztów nie w każdym przypadku przekreśla opłacalność ryczałtu. Jeżeli dany przedsiębiorca ma względnie wysokie przychody i niskie koszty lub wysoką marżę, ryczałt może być dla niego bardzo atrakcyjny. Wiele też zależy od tego, jaką stawkę ryczałtu dany przedsiębiorca może zastosować. Im jest ona niższa, tym większe prawdopodobieństwo, że ryczałt będzie lepszy od skali podatkowej czy podatku liniowego. Choć, jak zostało wspomniane, duże znaczenie ma wysokość przychodów i kosztów czy marża. Zaznaczmy, że składki na ubezpieczenia zdrowotne są generalnie niższe dla ryczałtowców niż dla przedsiębiorców rozliczających się na zasadach ogólnych czy podatkiem liniowym. Ponadto po przekroczeniu progu 300 tysięcy złotych przychodu składki już nie wzrosną, czyli będą nomen omen zryczałtowane.
Dodajmy, że na ryczałcie składka zdrowotna nie jest wprost proporcjonalna do przychodu, jak w przypadku skali czy liniówki. Co bardzo istotne, w przeciwieństwie do skali podatkowej i podatku liniowego, przychody z ryczałtu nie podlegają daninie solidarnościowej. Ryczałt prawie dla każdego. Od 2021 roku prawie każdy przedsiębiorca prowadzący indywidualną działalność gospodarczą może rozliczać się ryczałtem. Wcześniej grono podatników mogących rozliczać się w ten sposób było mocno zawężone. Jednakże niektórzy podatnicy nadal nie mogą korzystać ze zryczałtowanej formy opodatkowania. Generalnie z ryczałtu nie skorzystają podatnicy osiągający w całości lub w części przychody z tytułu prowadzenia aptek, prowadzenia kantorów, handlu częściami i akcesoriami do pojazdów mechanicznych. Podatnicy wytwarzający wyroby opodatkowane podatkiem akcyzowym, z wyjątkiem wytwarzania energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii, też nie mogą być opodatkowani ryczałtem. Dodatkowo rozliczanie się ryczałtem jest niemożliwe w przypadku firm, których przychody w poprzednim roku przekroczyły kwotę 2 miliony euro. Co ciekawe, jeśli w danym roku przekroczysz ten limit i Twoje przychody wyniosą na przykład 100 milionów złotych czy euro, to i tak w tym roku nie utracisz prawa do ryczałtu z tego powodu. Uważaj też na świadczenie usług w ramach tych samych czynności na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy, które wykonywałeś w bieżącym lub poprzednim roku. Jeżeli miałeś taką sytuację, to wtedy nie przysługuje Ci w danym roku podatkowym prawo do ryczałtu. Daj znać w komentarzu, czy chcesz, żebym na ten temat nagrał osobny film. Jeśli tak, napisz #pracodawca. Przy okazji, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Mistrza Podatków, zrób to teraz, żeby nie ominęły Cię kolejne wartościowe nagrania. Opodatkowania ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych generalnie nie stosuje się również wobec podatników, którzy w roku podatkowym zmienili formę wykonywanej działalności. Z samodzielnie prowadzonej na działalność prowadzoną w formie spółki z małżonkiem. Mowa o spółce cywilnej osób fizycznych lub spółce jawnej osób fizycznych. Z takiej spółki z małżonkiem na działalność prowadzoną samodzielnie przez jednego lub każdego z małżonków. Samodzielnie prowadzonej przez jednego z małżonków na działalność prowadzoną samodzielnie przez drugiego małżonka. Powyższa zasada obowiązuje, jeżeli małżonek lub małżonkowie przed zmianą opłacali z tytułu prowadzenia tej działalności podatek dochodowy na ogólnych zasadach, czyli na skali podatkowej.
Stawki ryczałtu. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych wynosi 17% przychodów osiąganych w zakresie wolnych zawodów, ale zgodnie z definicją zawartą w ustawie o zryczałtowanym podatku dochodowym. Zawód lekarza nie jest traktowany jako wolny zawód w myśl tej ustawy. 15% przychodów ze świadczenia wielu tzw. usług niematerialnych innych niż świadczone w ramach wolnych zawodów. Prawodawca wymienia m.in. usługi reklamowe, fotograficzne, finansowe, ubezpieczeniowe, związane z obsługą nieruchomości, np. pośrednictwo w obrocie nieruchomościami czy zarządzanie nieruchomościami. 14% przychodów ze świadczenia usług w zakresie opieki zdrowotnej, czyli np. lekarze, architektonicznych i inżynierskich, usług badań i analiz technicznych w zakresie specjalistycznego projektowania. 12% przychodów z wielu działalności z branży IT. 10% przychodów ze świadczenia usług w zakresie kupna i sprzedaży nieruchomości na własny rachunek, czyli tak zwane flipy. Od razu Ci powiem, że 10% podatku od przychodu przy flipach sprawia, że ryczałt się nie opłaca. No chyba że ktoś ma niesamowitą rentowność. Swoją drogą, aby policzyć, która forma opodatkowania, czy nawet która forma działalności Ci się najbardziej opłaca pod kątem podatkowym, pobierz za darmo nasz autorski kalkulator podatkowy. Link znajdziesz w opisie. 8,5 i 12,5% od nadwyżki ponad 100 tysięcy złotych rocznego przychodu, między innymi dla przychodów związanych z wynajmem oraz zakwaterowaniem. 8,5% między innymi dla przychodów ze świadczenia usług w zakresie edukacji, jak również dla przychodów z tytułu świadczenia usług nieprzyporządkowanych do innych stawek. 5,5% między innymi dla przychodów z działalności wytwórczej, robót budowlanych lub w zakresie przewozów ładunków taborem samochodowym o ładowności powyżej 2 ton. 3% m.in. dla przychodów z działalności w zakresie handlu. Nie dotyczy przychodów z handlu nieruchomościami, dla których stawka, jak już wiesz, wynosi 10%. 2% dla przychodów ze sprzedaży przetworzonych w sposób inny niż przemysłowy produktów roślinnych i zwierzęcych. Co ważne, w razie sprzedaży w ramach działalności gospodarczej środków trwałych, którymi są nieruchomości niemieszkalne, ryczałt od przychodów ewidencjonowanych wynosi 10% przychodu. Sprzedaż praw majątkowych będących wartościami niematerialnymi i prawnymi też jest opodatkowana według stawki 10%. Natomiast przychody ze sprzedaży ruchomych środków trwałych, np. samochodu osobowego lub maszyny, opodatkowane są według stawki 3%. Powyższe dotyczy również tych składników majątku, które przed zbyciem wycofano z działalności gospodarczej oraz pomiędzy pierwszym dniem miesiąca następującego po miesiącu, w którym składniki majątku zostały wycofane z działalności gospodarczej, a dniem jego zbycia nie upłynęło 6 lat. Jeżeli chcesz upewnić się, jaka stawka ryczałtu dotyczy danego rodzaju przychodów, spójrz do artykułu 12 ustawy o zryczałtowanym podatku dochodowym. Czasami wskazane może być upewnienie się w Głównym Urzędzie Statystycznym co do właściwego symbolu PKWiU, a nawet wystąpienie o indywidualną interpretację przepisów prawa podatkowego, abyś miał pewność co do tego, jaka stawka ryczałtu Ciebie obowiązuje. Które branże są szczególnie zainteresowane ryczałtem? Dla przedsiębiorców z niektórych branż stawki zryczałtowanego podatku są bardzo atrakcyjne. Mowa m.in. o działalności wytwórczej czy polegającej na wykonywaniu robót budowlanych. Stawka 5,5% i działalności handlowej, o ile jest wysokomarżowa. Stawka 3%. Wspomnieć należy, że zryczałtowana forma opodatkowania jest obiektem zainteresowania chociażby przedstawicieli branży szkoleniowej. Stosunkowo niska stawka ryczałtu w wysokości 8,5% dla przychodów ze świadczenia usług w zakresie edukacji sprawia, że w przypadku części szkoleniowców ryczałt jest korzystniejszy niż podatek liniowy lub skala podatkowa. Stawka 8,5% jest doceniana również m.in. przez większość przedstawicieli handlowych, twórców filmów, osoby świadczące usługi administracyjne. Ryczałt nierzadko jest atrakcyjny dla branży IT i w niektórych przypadkach dla branży medycznej. Mowa m.in. o samozatrudnionych lekarzach. Jednakże wielu programistów, zwłaszcza tych, którzy osiągają wysokie dochody, zapewne bardziej jest zainteresowana skorzystaniem z preferencji IP Box niż z 12% ryczałtu. Jeśli chcesz przeczytać więcej na temat IP Box, na blogu mistrzpodatków.pl popełniłem obszerny artykuł na ten temat. Link znajdziesz w opisie. Uważaj na, w cudzysłowie, pułapki w ryczałcie. Jeżeli ryczałtowiec nie prowadzi ewidencji przychodów w sposób zapewniających ustalenie przychodów dla każdego rodzaju działalności, wtedy ryczałt najprawdopodobniej nie będzie opłacalny. Dotyczy to sytuacji, kiedy przychody są opodatkowane według różnych stawek. W tym miejscu uściślijmy, że na ryczałcie możesz być opodatkowany kilkoma stawkami. Dla przykładu, jeśli szkolisz i oprócz tego zajmujesz się marketingiem, przychody ze szkoleń będą opodatkowane według stawki 8,5%, a z usług marketingowych według stawki 15%.
Wracając do tak zwanej pułapki. Przepis artykułu 12 ust. 3 ustawy o ryczałcie wskazuje, że jeśli nie prowadzisz ewidencji przychodów w sposób zapewniający ustalenie przychodów dla każdego rodzaju działalności, to w takiej sytuacji stawka ryczałtu od wszystkich przychodów wynosi tyle, co najwyższa spośród Twoich przychodów stawka, czyli na przykład 15%. Mówiąc prostym językiem, jeżeli z ewidencji przychodów nie można wywnioskować, z jakiego rodzaju działalności pochodzą dane przychody, wtedy stawka ryczałtu dla wszystkich przychodów wyniesie na przykład 15% albo nawet 17%. Z kolei z artykułu 17 ustawy o ryczałcie wynika, że w przypadku nieprowadzenia ewidencji lub prowadzenia jej niezgodnie z warunkami wymaganymi do uznania jej za dowód w postępowaniu podatkowym, a także w przypadku stwierdzenia istnienia powiązań, organ podatkowy określi wartość niezaewidencjonowanego przychodu jako pięciokrotność stawek, które byłyby zastosowane do przychodu w przypadku jego ewidencjonowania. Zastrzeżenie jest takie, że ryczałt nie może być wyższy niż 75% przychodu. Jak widzisz, warto dbać o prowadzenie ewidencji przychodów w sposób rzetelny. Zeznanie roczne ryczałtowca. Podatnicy rozliczający się ryczałtem składają zeznanie PIT-28 w terminie do końca kwietnia następnego roku. Ryczałtowcy poza wyjątkową sytuacją zerowy PIT-28 i spełnieniu pozostałych warunków, które zostały omówione w nagraniu dotyczącym wspólnego rozliczenia małżonków, nie mają prawa właśnie do wspólnego rozliczania się z małżonkiem. Zobaczmy, jak wygląda kwestia ulg podatkowych w przypadku rozliczania się ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych. Odliczenie od podatku. Jedynym odliczeniem od podatku w zeznaniu PIT-28 jest bardzo ograniczona od 2021 roku ulga abolicyjna. Dotyczy ona dochodów zagranicznych. Odnośnie ulgi prorodzinnej, czyli na dzieci, jeśli dany ryczałtowiec spełnia kryteria, może z niej skorzystać, o ile osiąga również dochody opodatkowane według skali podatkowej. Odliczenia dokonuje się w takiej sytuacji w zeznaniu PIT-36 lub PIT-37. Odliczenie od przychodu. Przedsiębiorcy opodatkowani na zasadach ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych mogą skorzystać z odliczeń od przychodu m.in. z tytułu zapłaconych składek na ubezpieczenia społeczne, zapłaconych składek na ubezpieczenie zdrowotne. Odliczenie nie może przekroczyć 50% kwoty tych składek. Wpłat na indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego do ustawowego limitu. Przekazanych darowizn na cele i rzecz organizacji wskazanych w ustawie. Nie więcej jednak niż kwoty stanowiącej 6% przychodów. Wydatków na realizację przedsięwzięć termomodernizacyjnych. Wydatków na cele rehabilitacyjne.
Wydatków ponoszonych przez podatnika z tytułu użytkowania sieci internet, wydatków poniesionych na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane związanych z zabytkami nieruchomymi, strat z lat ubiegłych. Ryczałtowcom przysługuje również ulga dla honorowych krwiodawców. W ryczałcie nie znajdą zastosowania odliczenia od przychodu z tytułu wydatków na działalność badawczo-rozwojową. Zwolnienia podatkowe. Przedsiębiorcy opodatkowani ryczałtem mogą skorzystać m.in. ze zwolnień dla rodziców co najmniej czwórki dzieci, dla aktywnych seniorów, dla osób zmieniających na polską rezydencję podatkową. Uwaga! Limit jest łączny, czyli korzystając z dwóch lub trzech wymienionych zwolnień jednocześnie, przychód zwolniony z PIT nie może przekroczyć kwoty 85 528 zł. Ryczałt a IP Box. Przedsiębiorcy opodatkowani ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych nie mogą korzystać z preferencji IP Box. Dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania, a teraz przejdź do opisu i kliknij link, aby odebrać nasz darmowy kalkulator. Pozdrawiam Cię serdecznie. Marek Golec.